Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym roślinnym odcinku. Dzisiaj przyznam szczerze, nie mam żadnego konkretnego tematu, o którym chciałabym Wam opowiedzieć. Przyniosłam tutaj na biurko różne rośliny. Chciałabym troszkę się pochwalić, ale też zapytać Was o radę, może mi pomożecie, bo coś tutaj też się niestety, ale z dwoma roślinami znowu dzieje niedobrego, więc liczę, że może ktoś z Was będzie mi umiał pomóc i doradzić. Więc tak, dzisiaj bez jakiegoś konkretnego tematu poopowiadam Wam po prostu, co się wśród moich roślin ostatnio zadziało. Mówiłam Wam też, że postaram się nagrać dla Was. Tak, chłopcy oczywiście są obok w pokoju, będą na pewno hałasować, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Mówiłam Wam, że postaram Wam się nagrać taki odcinek, gdzie przesadzam moje rośliny, robię roślinne wiosenne porządki. Natomiast no nie oszukujmy się, nie mam możliwości obecnie, żeby taki film nagrać, z tego względu, że to zajmuje bardzo dużo czasu. Czekajcie, ja tą aglaonemę trochę przesunę. Zajmuje to bardzo dużo czasu, dlatego też ja się za to nie zabieram. To znaczy robię porządki wśród moich roślin, ale tak wiecie, po troszeczku, kiedy mam okazję, to biorę sobie jedną czy tam dwie rośliny i ogarniam je. Natomiast no, stwierdziłam, że nie będę nagrywać takiego odcinka, bo to by było bardzo poucinane z bardzo wielu dni, więc musicie mi wybaczyć. Może w przyszłym roku, jak już Filip będzie w przedszkolu, będę mieć w końcu w ciągu dnia kilka godzin wolnych i będę mogła się za to zabrać raz, a porządnie i to Wam nagrać. Tak jak to było chyba 2 lata temu, że pokazywałam Wam właśnie moje wiosenne porządki. Więc dzisiaj będzie po prostu taki update, poopowiadam Wam co i jak. Największa roślina, <laughs> którą z ledwością tutaj udało mi się postawić, strelicja. Ktoś ostatnio o nią pytał w ogóle, zauważyłam, że ta roślina się stała bardzo popularna. Tak jak kiedyś był szał na monsterę, tak teraz dużo influencerów, youtuberów właśnie kupuje strelicję. Ja uważam, że to jest piękna roślina. Kupiłam bardzo malutką na Allegro i ona się już niesamowicie <laughs> zrobiła duża. Przyznam szczerze, że ten największy liść, który ma obecnie, po prostu, bo ja mam tu takie skosy, mieszkamy na poddaszu, tutaj są takie skosy i największy liść niestety się tutaj nie mieści, jest troszeczkę tak zakrzywiony. Chciałam Wam się pochwalić, że strelicja zaczęła wypuszczać kolejny listek, pokazywałam Wam go ostatnio we vlogu, czekajcie. Nie jest aż taka ciężka, ale jest bardzo duża, więc nie wiem, czy będę w stanie Wam pokazać. Tutaj ten listek wychodzi. Był mniej więcej taki chyba, jak Wam we vlogu pokazywałam. No teraz już sięga tutaj, że nie jestem w stanie Wam pokazać. Więc tak, więc się cieszę, bo będzie kolejny ogromny liść. Natomiast no nie da się ukryć, że to jest taka roślina, którą upatrzył sobie mój Filip. Uwielbia się nią bawić, uwielbia za nią ciągnąć, więc tutaj jeden listek, ale jest Czekajcie, żeby odwrócić i Wam pokazać. Jeden listek już tutaj widzicie jest żółty, z tego względu, że jest złamany. O, teraz to w miarę widać. Filip się tak bawił, tak przytulał tą strelicję, że niestety, ale ten listek złamał. A ten, który jest obok, ten tutaj taki zwinięty, nie wiem czemu, ale on jest zawsze zwinięty. On po podlaniu się nie chce otworzyć, cały czas jest taki, więc no cóż, ale nie mogę narzekać, bo fajnie zaczęła rosnąć. Mówiłam Wam, że w tamtym roku to chyba było, że miała taki bardzo długi okres, gdzie nie wypuszczała żadnego nowego listka, a wcześniej wypuszczała jeden za drugim. Natomiast później podlałam ją kilkukrotnie olejkiem NEM i znowu zaczęła wypuszczać, więc się cieszę. Teraz też nie ukrywam, że przez ten sezon jesienno-zimowy miała przerwę, no ale wypuszcza kolejny listek, więc się bardzo cieszę. Postaram się ją w miarę jakoś tu odstawić, żeby ani ona nie ucierpiała. Aha, i tutaj widzicie ten listek. No właśnie, Filip ją kiedyś tak pociągnął, wiecie, bo chciał poprzytulać, pogłaskać. Tak ją pociągnął, że wyrwał tu część niestety liścia, więc no niektóre te listki nie wyglądają zbyt dobrze. O, chyba jest w miarę okej, nie spadnie mi tutaj. Więc tak, ze strelicji się bardzo cieszę. Chciałam Wam też pokazać monsterkę, którą jakiś czas temu Wam pokazywałam i wydaje mi się, że była o wiele mniejsza, a teraz nagle na wiosnę ruszyła po prostu niesamowicie. To jest roślina, którą ja sobie... Wiecie, miałam jedną monsterkę, to znaczy mam ją dalej, Monkey Mask w salonie, ja ją poprzycinałam, ukorzeniłam i właśnie później wsadziłam do ziemi. To jest ta roślina, która powstała. No i właśnie takie mam wrażenie, że teraz jak jest o wiele więcej słońca, to ona nagle zaczęła po prostu rosnąć jak szalona. Tutaj wychodzi na końcu kolejny listek, tutaj kolejny. Wydawało mi się, że gdzieś jeszcze widziałam. Aha, tutaj. Tutaj w ogóle idą dwa, więc też mnie to bardzo cieszy. Ktoś mi się dobija do drzwi. I przyznam szczerze, że mam z nią powoli problem z tego względu, że nie mam do niej żadnej podpórki, a fajnie by było ją jakoś właśnie o coś zaczepić, bo też słyszałam, już nie pamiętam nawet gdzie, że dobrze jest monstery podpierać, te malutkie, z tego względu, że one jak się zaczynają, tak wiecie, ciągnąć bez podparcia, to nie wypuszczają liści. I rzeczywiście ta moja, która jest w salonie, ona jest niby oparta o lustro, ale jednak nie ma aż tak dobrego podparcia i widzę, że mam jeden bardzo długi pęd bez liści, więc też muszę ją przyciąć. No i zobaczymy, czy będzie wypuszczać listki. Myślę, że bez problemu. Więc tą też bym coś chciała zrobić, gdzieś ją czymś podeprzeć, jakąś podpórkę wsadzić, pozaczepiać. Mam jeszcze Adansona.
Też w salonie, na innej półce i ona ma podpórkę, ale jest znowu krótka, więc zaczęłam ją tak jakoś wokół siebie teraz tak oplatać i jest całkiem, całkiem spoko. Więc tak, to jest roślina, z której się też cieszę, że fajnie rośnie. I tak samo pokazywałam Wam chyba w jakimś update'cie roślinnym aglaonemę, że będzie wypuszczać nowy listek, no i pojawił się. No powiedzcie, czy nie jest przepiękny. Największy, no nie, ten też jest dosyć spory tu na dole, ale jeden z największych, przepięknie wybarwiony. Często mnie o tą aglaonemę pytacie. To jest aglaonema Red Zircon. Ja ją kupiłam na Allegro, ale już nie pamiętam z jakiego sklepu. Albo Coca Flora, albo Plantino, bo wtedy robiłam właśnie robiłam wtedy z tych dwóch sklepów zamówienie właśnie przez Allegro. Chcę Wam jak najszybciej, jak najwięcej informacji przekazać, żeby Was nie zanudzać, nie przedłużać i potem mi się język plącze, więc wybaczcie, chyba trzeba troszeczkę zwolnić. Więc aglaonema wypuściła ten listek, o którym Wam wspominałam i wygląda świetnie. Tak samo coraz lepiej jestem filodendronem Pink Princess, bo też Wam mówiłam, że wyłysiał, jak byłam w Paryżu. Nie wiem dlaczego i teraz ma się właśnie coraz lepiej. Co prawda wypuszcza listki, ale nie wyglądają one zbyt specjalnie. Tak samo nie są wybarwione. No i zobaczymy. Tu ten jeden, który jakiś czas temu wyszedł, ma taką ładną różową plamkę, natomiast te pozostałe nie. Tu wychodzi kolejny listek, zobaczymy, jak on będzie za jakiś czas wyglądać, jak już wyjdzie. No cieszę się, że rośnie. To jest taka roślina, którą chciałam już, wiecie, spisać na stratę, ale zostawiłam, no i rośnie. Też jest po podlaniu kilkukrotnym olejkiem NEM. Chyba substralu nie stosowałam, nie przypominam sobie, ale jak cofniecie się do jakichś poprzednich moich update'ów rośliny, to na pewno dowiecie się na temat tej rośliny nieco więcej, więc tak sobie jest, zobaczymy, jak będzie dalej. Tak samo chciałam spisać na straty Monster, nie Monstera, <laughs> właśnie, zawsze o Marancie mówię Monstera, nie wiem czemu, moją Marantę. Natomiast powiem Wam, że się uspokoiła. Pousuwałam wszystkie suche liście, bo ostatnio naprawdę, ja nie wiem, co tu się zadziało, ale schła jak szalona w tym właśnie sezonie jesienno-zimowym. Natomiast teraz wypuszcza raz, dwa, trzy listki. Te dwa przypuszczam, że będą marne, natomiast ten, który rośnie tutaj, będzie duży, będzie pięknie wybarwiony, więc się cieszę. Myślę, że jest nadzieja, żeby ta maranta zaczęła wyglądać coraz lepiej. Ja też Wam już kiedyś opowiadałam, że to jest maranta po przejściach. Ona wyglądała o wiele lepiej, była o wiele bardziej bujna. Kupiłam ją na zielonym parapecie i naprawdę przepięknie rosła. No wyglądała świetnie.
Tak dobrze jak ta moja Lemon Lime. Natomiast ja ją przelałam i później po przelaniu poprzycinałam to, co jeszcze udało mi się uratować. No i właśnie zostało z niej coś takiego, ale teraz żółkła na potęgę, schła. Nie wiem dlaczego. Nic się, wiecie, w podlewaniu nie zmieniło, a jednak straciła bardzo dużo liści. Zresztą właśnie z tą Lemon Lime teraz też mam problem, ale widzę, że żółknie troszkę mniej, więc może będzie ok. Też zaczęłam już, wiecie, też stosowanie nawozu. Właśnie raz na jakiś czas teraz staram się pilnować, żeby podlać olejkiem NEM, no bo zauważyłam, że to bardzo korzystnie wpływa na moje rośliny. No i zobaczymy. Jak na razie jest nadzieja. I jeszcze jedna roślina, która też wyglądała tragicznie, też ją znacie bardzo dobrze, czyli fitonia, raczej to, co z tej fitonii zostało. Chciałam ją wyrzucić, nie ukrywam, ale zauważyłam, że tutaj z tej strony no nie chcę umrzeć, więc stwierdziłam, że to jest chyba znak, żeby jednak dać jej szansę. I powiem Wam, że też podlewam ciągle tak samo, też od czasu do czasu z dodatkiem olejku NEM. I ona tutaj w środku, nie wiem czy zauważycie, ale zaczęła wypuszczać nowe malusieńkie listki. Tutaj też jest zresztą jeszcze kilka miejsc, gdzie ona nie uschła całkiem, więc możliwe, że ona w tych miejscach będzie też jakieś listki wypuszczać, więc no wygląda marnie, ale nie wyrzucam jej, zobaczymy jak z nią będzie. Na razie się zapowiada całkiem dobrze. I teraz jeszcze trzy rośliny, o których chciałabym Wam wspomnieć i właśnie zapytać Was o radę. Mówiłam Wam jakiś czas temu, że mam problem z kluzją, że ona na końcówkach liści, nie wszystkich, ale tych u dołu, robią się jej takie czarne plamy i potem liście żółkną i odpadają. I przyznam szczerze, że nie zauważyłam tutaj żadnych insektów, natomiast ja ją kilkukrotnie podlałam substralem i był spokój. Natomiast sytuacja gdzieś może od 2-3 tygodni znowu się zaczęła pogarszać, znowu straciła u dołu listki. I też właśnie była taka sama historia, że się robiły takie czarne brzegi i liść żółkł i potem odpadał. No i nie wiem, co to jest. Dajcie znać. No, mam nadzieję, że to w miarę w kamerze widać właśnie takie czarne, bardzo intensywne przebarwienia na końcówkach liści. Na pewno jeżeli nie dostanę od Was jakiejś tam porady, co to dokładnie może być, no to na pewno wrócę do stosowania substralu. I tutaj na tym kalanchoe, który kiedyś Wam też pokazywałam, też Wam mówiłam, że jest taka sytuacja, że robią się czarne kropki, liście żółkną i schną, odpadają. Natomiast po kilku opryskach substralem sytuacja przeszła, ale znowu się zaczęło.
I nie wiem, czy też mi się uda Wam pokazać. Tu jest na przykład taki liść, że ma po prostu od spodu takie czarne kropki. W ogóle to jest zastanawiające, bo tu teraz tak patrzę z tej strony, nie widzę nic podejrzanego, tu się nic nie dzieje. Natomiast z tej strony tutaj jest sporo takich liści właśnie. O, teraz mi coś właśnie odpadło. Jakiś listek. Czekajcie. O. Znowu jeszcze jeden. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Może potem na przybitkach. No to nie jest istotne, bo po prostu to są takie czarne kropki. No i jak widzicie, liście żółkną, schną i po prostu odpadają. Więc dajcie znać, jeżeli macie pomysł, co by to mogło być. No i tak. Bardzo mnie to właśnie zastanawia, co to może być, bo tak jak Wam mówiłam, sytuacja wcześniej już była taka sama, po oprysku substralem było wszystko ok i znowu to dziadostwo wróciło, więc dajcie znać, czy macie pomysł, co to może być. I to też jest bardzo zastanawiające, bo to kalanchoe, czekajcie, żeby troszeczkę tak odseparować, to kalanchoe stoi obok drugiego. Tego kalanchoe nigdy w moich filmach, z tego co pamiętam, nie widzieliście. To jest roślina, którą ja dostałam chyba 2 lata temu na Wielkanoc za darmo w Lidlu, bo tuż przed świętami, wiecie, mieli rośliny, które im się nie sprzedały w takich jeszcze wielkanocnych wazonach, nie wiem, czy to chyba były takie wielkanocne doniczki. No i później właśnie nie wiedzieli, co z tym zrobić i zaczęli te rośliny rozdawać ludziom po prostu do zakupów za darmo. Ja dostałam takie bardzo malutkie kalanchoe. No teraz po 2 latach ono wygląda, wiecie, na o wiele, wiele większe. Fajnie też rośnie. Jeszcze nigdy akurat tego nie przycinałam, nic z nim nie zrobiłam, więc tak jak dostałam tą roślinę, tak sobie rośnie. No i właśnie z tym kalanchoe nigdy nie miałam żadnego problemu. Żadne plamy się tu nie robią. Czasami coś tam uschnie, jakiś listek, ale to wiecie, całkowicie normalne. I to kalanchoe stoi koło tego. No i tak się zastanawiam, jak to jest możliwe, że robactwo tylko siedzi na jednym, jeżeli to jest jakieś robactwo, a tutaj się nic nie pojawiło. Dajcie znać, co sądzicie, co to może być. Ja, jeśli chodzi o insekty, to nie jestem, wiecie, jakimś znawcą. Miałam wciornastki, miałam kiedyś wełnowce i ziemiórki. O dziwo, w tamtym roku miałam, wypleniłam co do jednej. No i na razie jest spokój, więc mam nadzieję, że się znowu nie pojawią. Więc tak, więc to kalanchoe ma się bardzo, bardzo dobrze. No i tak się właśnie zastanawiam, co temu dolega, skąd te plamy. I ta kluzja tak samo. Nagle zaczęła właśnie dostawać takich dziwnych, czarnych plam, takich, no to nie są plamy, to są takie przy brzegu po prostu ciemne przebarwienia.
No na tych dwóch, na tym i na tym to widać chyba zdecydowanie najbardziej. Też roślina, która ze mną jest tyle lat, nigdy nie miałam z nią problemów, a teraz widzicie, że te liście są przy okazji takie bardziej żółte, no i prędzej czy później niestety, ale po prostu odpadną. Więc tak mnie zastanawia to właśnie kalanchoe i ta kluzja, więc będę bardzo wdzięczna, jeżeli napiszecie mi, co to może być, jak sobie z tym poradzić. Piszcie oczywiście, jak u Was, czy zrobiliście już wiosenne porządki, czy porozmnażaliście może jakieś rośliny. Ja ostatnio się wzięłam za przycinanie filodendronu i powiem Wam, że mam już tyle ukorzenionych roślin, że one już czekają, żeby je wstawić do ziemi, ale nie mam po prostu na to czasu i też weny, więc tak, filodendron czeka, jedno kalanchoe też mam do wsadzenia w podłoże. No, i aloes też, bo miałam problemy z aloesem takim starym, starym z Ikea, że zobaczymy, kiedy się za to zabiorę. Na pewno będę Wam nagrywać kolejne odcinki na ten temat. Jeżeli macie ochotę podzielić się waszymi ostatnimi doświadczeniami z waszymi roślinami, to piszcie koniecznie. Czy rosną fajnie, czy macie jakieś problemy. Możemy wymienimy się opiniami, spostrzeżeniami, jakimiś radami. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to dajcie koniecznie kciuki do góry i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.